Witam Was bardzo serdecznie. Przepraszam, że mnie tak długo nie było, ale miałem zapalenie spojówek i tak naprawdę tylko krople, leżenie i nawet nie używałem telefonu, bo nic prawie nie widziałem przez nie. Dlaczego? Jak to się stało? Nie wiem. Po prostu nieraz coś atakuje i trzeba podjąć decyzję właśnie, że trzeba to leczyć, zacząć brać krople, zacząć pójść do lekarza, pointeresować się trochę w internecie właśnie różnymi decyzjami, różnymi diagnozami na temat leczenia danej choroby. Ale nieważne. My dzisiaj mówimy o po prostu decyzjach, że są bardzo ważne w podejmowaniu jakichkolwiek racjonalnych decyzji projektowych, życiowych, egzystencjalnych. Bo to właśnie decyzje kreują nasze życie. To, co my podejmujemy teraz, czyli w naszej teraźniejszości, owoce przyjdą w przyszłości. Czyli właśnie tak jak nasz umysł jest ogrodem, a my jesteśmy jego ogrodnikiem i zasiewamy tą glebę, czy tą teraźniejszość właśnie, co jest teraz, różnymi decyzjami, czy pójść na studia, czy wybrać tą pracę, czy tą, czy odłożyć pieniądze, czy spłacić szybciej na przykład kredyt, ale mieć miesiąc cięższy. Tak, jeszcze raz to powiem. Decyzje kreują nasze życie. To dzięki decyzjom dzieje się wszystko. No nie bądźmy tacy, że świat sam wszystko zrobi za nas, bo to jest nieprawda. Tu, jak to wcześniej powiedział Jim Rohn, kiedyś wam to mówiłem już, że gdy nie podejmujesz żadnych decyzji, nie zmieniasz tego, nie masz swojego planu na życie, dostajesz ochłapy, bo jesteś w czyimś życiu i zostajesz tylko wykorzystywany po prostu ewidentnie. Pamiętaj, na podejmowanie decyzji codziennie masz 86 400 sekund, aby podjąć decyzję konstruktywną, wygrana, wygrana najlepiej. To jest właśnie bardzo mądre w negocjacjach, żeby obie strony miały jakiś plusik. Po prostu. Żeby dwie strony były zadowolone z tej relacji, z Chciałem powiedzieć, z tej kłótni, z tych negocjacji właśnie, z tych rozmów na temat podjęcia jakiejś właśnie decyzji. Bo pamiętajcie, decyzja zła czy dobra, ale jakaś w ogóle, że już coś podjęliśmy, już uczymy się, że nasze życie jest odpowiedzialne, jesteśmy odpowiedzialni w 100% za to życie i że tylko my możemy się winić, że czegoś nie zrobiliśmy. No słuchajcie, gdybym ja nie podjął decyzji, że pójdę na kreatywność społeczną, to nie poznałbym Tomasza Kitlińskiego, profesora, nie zacząłbym wykładać, nie poszedłbym na studia doktoranckie, nie poznałbym żony, nie napisałbym książki, bo bym nie zainspirował się na pewno swoim wcześniejszym życiem do tego, że jestem aż tak mądry, żeby napisać książkę o neurobiologii, coachingu i fizyce kwantowej, która cały czas jest stylizowana właśnie i jak wszystko dobrze pójdzie w sierpniu, lipiec, sierpień oczywiście, jak wszystkie pieniądze zostaną spłacone, zostanie zrealizowana. I widzicie, ja też miałem mieć w kwietniu, ja już za miesiąc miałem mieć wydanie książki i słuchajcie, ja się nie wstydzę tego, że mi coś nie wyszło, bo wtedy nie było przewidzianego Nowego Ładu, nie było ataku z Putina na Ukrainę i gospodarka się naprawdę diametralnie zmieniła i fundusze moje na koncie bankowym też się zmieniły, więc moje wydanie książki się wydłużyło, ale to nie jest żaden problem. Podejmuję następne decyzje, znajduję inną pracę, bardziej dochodową. Właściwie wczoraj i przedwczoraj byłem na okresie próbnym. Decyzja jest pozytywna, tylko że na razie mam poczekać z tym stanowiskiem, ale jutro już idę do następnej pracy, jutro już zaczynam nową robotę, bo coś trzeba zarabiać. Właśnie, to coś, no. Muszę właśnie teraz zaraz po nagraniu filmu właśnie pomedytować. Idę sobie do piwnicy, mam tam fotel, zgaszam światło, zamykam drzwi na klucz i po prostu medytuję, żeby jeszcze bardziej dać rozwiązanie swojemu mózgowi, a dokładnie skontaktować się z moją podświadomością, która jest tak wielka, aby dojść do decyzji konstruktywnej, aby mi pomogła rozwiązać moje problemy, albo inaczej, moje wyzwania, które życie mi stawia, a ja je realizuję.
Naprawdę. Nie odkładajcie rzeczy na później, decyzji, bo to jest zawsze twoje. Zobaczcie, to na przykład jest dziennik praktyk mojej żony, nie? No ale no, bierzecie kartkę, długopis i rozpisujecie. Ja nie mówię, że to będzie w sekundę. Ja też na początku moje pierwsze decyzje parę lat temu, żeby zmienić swój świat, zmienić pracę, więcej zarabiać, bardziej się rozwijać, lepiej myśleć, to też nie wychodziło tak szybko. Ja tu nie jestem alfa i omegą. Ja się dalej uczę, ja dalej uwielbiam wiedzę. Właśnie teraz książka Jerzego Vetulaniego została już cała przeczytana na temat mózgu, neurobiologii. Był to świętej pamięci jeden z najlepszych neurobiologów w Polsce. Tytuł Bez ograniczeń. Teraz będę czytał książkę, jak mi przyjdzie, Wylecz się sam. Przez różne witaminy, jedzenia, różne specyfiki, ale nie leki, żeby ogarnąć bardziej swój organizm, no, swoje choroby, żebym jeszcze bardziej funkcjonował, no bo sorry, ale mam niunię i ja nie mogę wytłumaczać niuni, ej nie, bo mnie boli, ej nie, bo ja nic nie zrobię, albo ja nie podejmę decyzji, bo mnie kręgosłup boli. Już podjąłem decyzję, że nie wyszło mi w sekundę ta praca, że jutro na przykład idę już, podpisuję umowę, lekarz medycyny pracy i działamy i podbijamy świat. To od razu telefon wykonałem. Dzień dobry, ja jutro przychodzę. I okazało się, że udało się. I że jutro przychodzę normalnie do pracy. Bo trzeba zarabiać, jak to powtórzyłem już wcześniej. Decyzja, decyzja, decyzja. Trzeba naprawdę podejmować decyzje konstruktywne, byle jakie, bo przez to, że podejmiesz jakąkolwiek decyzję, to wiesz, czy ona jest dobra, czy zła. I wtedy tą złą możesz modyfikować i się uczyć przez to, jak robić, żeby było lepiej. No bo jak nie podejmujesz decyzji, nie testujesz się nawet, to jak masz to zrobić? No bez przesady. To tak samo jakbyś przestał chodzić. Jak nie testujesz po wypadku swojej nogi, to nie wiesz, co masz zrobić, żebyś zaczął móc chodzić, nie? Czy okulik, czy jakieś kijki, czy jakieś inne rzeczy są ci potrzebne. No to musisz zacząć testować, czyli podjąć decyzję praktyczną, że chcę coś zrobić, chcę dowiedzieć się, jak jest z moim organizmem.
Cieszę się bardzo, że oglądacie, dajecie lajki, subskrybujecie. Już mam prawie setkę, jestem bardzo podekscytowany, że wraca moja dawna liczba subskrypcji, bo no właśnie, ktoś się włamał i wykasował 5 lat temu prawie 80% moich filmów. I przez to też spadła subskrypcja. No ale co? Podjąłem decyzję nagrywać znowu, kreować, tworzyć, mówić, pomagać innym ludziom, bo to jest bardzo fantastyczna sprawa swoją wiedzą, którą ja nabyłem, dzielić się z innymi ludźmi. I to kocham po prostu i to robię cały czas. I dlatego też napisałem swoją książkę, która ma ponad 300 stron i mówię 3-4 miesiące i będzie wydana, więc zobaczycie ją, kupicie, wydajecie, subskrybujecie, dostaniecie autograf. Wszystko będzie fajnie. Tylko trzeba poczekać nieraz i podjąć te nieraz bardzo trudne decyzje. Trzymajcie się ciepło i co najważniejsze, miejcie dzisiaj wspaniały dzień. Cześć!